I witam ja Was bardzo serdecznie. Przyszła do mnie, przyszła do mnie paczuszka z AliExpress, także dzisiaj sobie zrobimy otwarcie oficjalne tutaj na żywo, także paczuszka, paczuszka jest, no i solidna, solidna paka, kawał tutaj e, towaru przyszło. No nie wiem, nie wiem, nie. To jest, jest, jest co otwierać, także nie przedłużajmy. Ja sobie zakładam GoPro, żebyście wszystko dobrze widzieli, no i przeskakuję na łepek i lecimy, lecimy z materiałem, zobaczymy, co mi tu przyszło, bo powiem wam, że jak się zamawia te dwa trzy tygodnie, ta przesyłka leci, to kurde, później się nie pamięta, co przyszło, także troszeczkę też będzie niespodzianki. No ale nie przedłużając, lećmy, zobaczmy, co tam w środku się kryje. No dobrze, zobaczmy w takim razie, co tutaj dzisiaj do mnie przyszło. Odpaliłem sobie już tutaj kamerkę, tam sobie podglądzik tylko rzucimy i patrzymy, i patrzymy, co w tej paczuszce tutaj siedzi. Dobra, nic, nic, nic nie ma, nic nie uszkodziliśmy. Chyba nic, ok. Tutaj taką rzecz, którą e, kupiłem już wcześniej. Ona przyszła bodajże do mnie z Shopee, a chłopaki mi polecili to na grupie Fishing Planet, testy, coś takiego na Facebooku. Bardzo fajna skrzyneczka na drobiazgi. Słuchajcie, otwierana z dwóch stron na, na taki guziczek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, dwanaście schoweczków takich, no możemy sobie je regulować, te, te wszystkie przegródki się wyciąga. Także naprawdę fajna opcja. Z drugiej strony podzielone na dwie. Takie mniejsze, na jakieś kurde haczyki, na jakieś ciężarki, kurcze, jakieś takie rzeczy, no nie wiem, na, do, do spinningu czy, czy nawet pod spławiczek, naprawdę spoko opcja na jakieś takie pierdółki właśnie, śruciny, nie śruciny, no na, na takie generalnie drobiazgi, także naprawdę mm, bardzo fajna, bardzo fajna skrzyneczka. Wodoszczelna z tego co widzę, ona tu ma jakąś taką gumę. Jakąś taką gumę ma, tak, tu ma uszczelkę wsadzoną, także fajnie, fajnie. To, na, to naprawdę bardzo jestem zadowolony. Koszt około chyba dwudziestu złotych, z tym, że e, jakieś tam jeszcze kupony zniżkowe są, także no wyszło chyba jakieś niecałe czternaście złotych, coś koło tego. Także za czternaście złotych, jeżeli ktoś dorwie takie pudełeczko, naprawdę, naprawdę spoko opcja. A teraz zobaczmy już, co, co tutaj mamy w tym badziewiu. O, to chyba paczuszka jakaś łączona przyszła, dobra. Ololo, ololo. <laughs> Oj, to tygryski lubią najbardziej. Tu jeszcze coś jest.
Co tu jeszcze za jakieś rzeczy są? Dobra, to chyba wszystko. A, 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 aha, przyszły te moje woblerki. Zamówiłem sobie jakieś takie woblerki. Zobaczmy, jak to wygląda. Na próbę sobie wziąłem po jednej sztuce. Jak znajdę, to wrzucę wam wszystkie, e, wszystkie linki do... Wszystkie linki wam wrzucę w opisie filmu, tylko o ile mam wszystko zapisane, ale powinno być w historii dostaw, także spoko. To się wydaje kotwica gruba. Hak się trzyma, nie wypada. Czy to ma jakąś, tak, to ma jakąś grzechotkę w środku. Także spoczko. No, polakierowany jest naprawdę fajnie. Dobra, gdzieś wyrzuciłem folijkę, tu wyrzuciłem folijkę, także to jest spoko. Zobaczymy, jak się będzie na to łowić. Już coś podobnego miałem, ale nic, nic jeszcze na to nie siadło. Zobaczymy, może na Wiśle coś, coś ugryzie. Wziąłem sobie fioletowy, wziąłem sobie a, zielony. Także to mamy. Tu co? Tu coś podobnego z tej samej firmy. Też z grzechotką. To jest y, jakiś poperek chyba. Nie pamiętam, co zamawiałem nawet, widzicie? Ale wygląda spoko. Nie będę nawet otwierał. Tutaj, co my tu mamy? Tu są jakieś gumki na, na okonie moje. Jakieś takie dodatkowe rzeczy. Jak to wygląda? O, guma fajna. Mięciutka. Nawet ma jakiś atraktor. Ale o dziwo na, na opakowaniu nie jest nic napisane. Wrzucone bokiem. W ogóle tak trochę, trochę słabo. No ale trudno. No, guma jest naprawdę, naprawdę mięciutka. Także mam nadzieję, że to będzie widać. Dynda się fajnie. Trochę się w paczce odkształciła, no ale to sobie wrzucimy normalnie do pudełka i, i będzie gitara. Także chyba pięć kolorków, tak jest, pięć kolorków sobie wziąłem takie na w razie czego, żeby mieć. Dobra, zobaczmy w takim razie, co tutaj, co tutaj przyszło w tych paczuszkach. Od tej sobie zaczniemy. Mm, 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 mm. Tu chyba jest Supercontinental, tak jest. Aha, czyli przyszły te moje, przyszły moje larwunie. Przyszły robaczki. No tak cięte, ale powinny być ok, no. E, w zeszłym roku na to dużo połowiłem. E, coś takiego podobnego kupiłem u nas w sklepie, tylko że zielone. Także dobra, jedna paczuszka na pewno jest. Co tam jeszcze dalej mamy? Aha, dalej robaczki, tylko kolor pomarańczowy. Mm, tutaj co? Tutaj, tutaj chyba raczki są, tak jest.
Zaraz zobaczymy, jak te raczki wyglądają. No, na pewno, na pewno są w jakimś oleju i, i soli trochę na nich jest, to na pewno. Jak wygląda ten raczek? No tak całkiem, całkiem przyzwoicie, powiem wam, fajnie odlany. Ma nacięcie na haczyk offsetowy, jakby ktoś chciał schować, także też spoko opcja na jakieś zarośnięte rzeczy. No fajnie, fajnie. Dobra, z raczków, yy, raczków nigdy nie zamawiałem od nich, także... Ale widzę, że chłopaki na grupie jak polecają towar, no to ten towar jest naprawdę, naprawdę spoko. Odlany i tak dalej, także Supercontinental raczki. Raczki do uzupełnienia mamy. Dobra, zobaczmy co tam dalej. Tu będzie więcej pewnie raczków. Tak jest, to są, to są te same raczki, tylko, tylko mniejsze i w innym kolorze. Tutaj mam jeszcze jedne. Dwa razy zamówiłem. Okej, może tak być. Może tak być. Troszeczkę tanty przyszło, takiej wiecie, podrobionej. O, tej to nawet nie mogę otworzyć, taka dobra. Och, kurde, w końcu. Dobra, zobaczmy jak to wygląda. Ona chyba nie jest niczym polana, ale troszkę sztywniejsza od oryginału chyba jest. No, tak mi się wydaje, że jest troszkę sztywniejsza niż Fish Up, ale zobaczymy sobie. Warto. Tutaj, nie, żeby nie było komentarzy, że wiecie tam, a bo ja kupuję w oryginalnym sklepie, nie biorę podróbek. Powiem wam tak, że kupuję oryginały, kupuję, mam w pudełku, mam Fish Upy, mam Keitechy i tak dalej, ale nad wodą czasem jest tak, że na Keitecha nie bierze, założysz podobną gumę, niby praktycznie jeden do jednego, kurde, jakiś inny kolorek i nagle jest branie. Także mam i to, i to. Wiecie jak to jest na rybach. Czasem założy się, kurde, wystarczy, że śmierdzi. Śmierdzi gumą, nie atraktorem i już są, i już są brania. Nie no, czymś są, czymś są nasączone, są w jakimś olejku, także, także spoko, jakiś taki zapach własny mają, ale chyba trzeba będzie, trzeba będzie do nich coś dolać. I jeszcze kolejne robaczki. Dobra, czyli, aha, bo robaczków zamówiłem po prostu, pewnie jakaś promocja była, zamówiłem po dwie paczki tych samych kolorów. Szkoda, że nie było zielonych, ale to jeszcze zobaczymy. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam. Oj, dostałem naklejeczki, no i o to chodzi. Superkontynent. Akurat ja jestem tym, który naklejki lubi. Także będzie, na pudełeczko będą naklejeczki. To fajnie.
Dobra, czyli, czyli co tutaj mamy? Supercontinental już chyba wszystko wyciągnąłem. Dobra, zobaczmy sobie, co mamy tutaj dalej w kolejnej... A, tu już wziąłem paczuszkę do ręki. Czekajcie, bo tu jest tak napchane. Nie chciałbym nic zniszczyć. O, bo już się tak kiedyś naciąłem, że, że przeciąłem sobie, nie? Na szczęście tylko paczkę, nie przynęty za bardzo, ale okej. Dobra, tutaj to ktoś spakował jakieś drobne rączki. A tu są raptem tylko dwie paczuszki. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj mam... O, to są chyba jakieś kolejne raczki. Takie typowo pod okonka tutaj coś. Od... Co to jest? Znam firmę. W Dairen, nie wiem jak to się czyta. O, te to je, tych, tych to nie będę nawet wyciągał. One są nasączone czym? No ale walą nieźle. Nie wiem, czym one są nasączone, ale śmierdzą nieźle. Trzeba by przeczytać. Tutaj nie widzę na razie na opakowaniu. Ale to są kolejne, kolejne raczki i też są, te nie mają co prawda nacięcia offsetowego, ale gumka miękka. Uff, ale śmierdzą nieźle. Dobra, zobaczymy. <laughs> Będziemy wszystko nad wodą testować. I tutaj co mam? I tutaj też jakieś kolejne raczki. Tych raczków pobrałem z różnych firm na próbę. Mam zamiar nimi łowić w tym roku. W zeszłym roku tylko troszeczkę porzucałem, ale to kupiłem u nas na Allegro. Jest taki gościu na Allegro, który... Te tak nie śmierdzą. Jest taki gościu na Allegro, jak sobie wpiszecie, poszukacie, to, to sprzedaje przynęty właśnie z AliExpress. Na sztuki można kupić i właśnie od niego na próbę pobrałem różne, ale to właśnie miałem dwa raczki tam i wiecie, jak się urwało, to nie ma, nie? Dobra, tutaj mamy kolejną paczuszkę. I były na tyle fajne, że, że zakupiłem sobie teraz troszkę więcej, jak widzicie. Lecimy, lecimy, lecimy dalej. Jejku, jak ja lubię otwierać paczuszki. Przez to, że to się, wiecie, zamawia, kurde, trzy tygodnie wcześniej, później do was przychodzi, to tak, uuu, a co to jest, co to jest, bo człowiek nie pamięta, co zamówił. Dobra, tutaj mamy, aha, tutaj mamy robaczki, kolejne robaczki od Mereditha, okej, a to szkoda, że tylko dziwne, że jedną tą, bo od Mereditha było więcej zamówień. Ale takiego kolorku nigdzie nie widziałem, więc wzię-, wziąłem sobie tutaj. Taka szara. Mam różne, mam białe, mam zielone, mam czarne, także... O, pięknie, pięknie wygląda na jaskółeczce.
No zobaczymy, no zobaczymy. Będziemy rwać, kupimy haczyki, będziemy rwać. Dobra, czyli tu było tylko jedno. Niepotrzebnie to nożyczki tak na bok odkładam. Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj jeszcze siedzi ciekawego. Uuu, jest naklejeczka. Uuu, dużo naklejeczek jest. Dobra, dobra, mam pięć naklejeczek. Samochód sobie okleję, tam gdzie rdza wychodzi. <laughs> Co tu jest? A, tu są haczyki. Okej, dobra, tu są haczyki offsetowe i właśnie tych haczyków byłem mega ciekawy, jak jest z ich, jak jest z ich jakością. Zaraz sobie jednego wyciągniemy, zobaczymy. Bo naprawdę cenę mają dobrą i chyba jest dwadzieścia w paczce za dwanaście złotych, coś takiego. Także naprawdę spoko cena. E, no wyglądają, kurde. To są mały rozmiar, ale wyglądają naprawdę, kurde, kozacko. W skórę wchodzą od razu, nie trzeba nawet za, za, za bardzo naciskać. A no i pięknie, pięknie. Dobra, to są ósemeczki, bo właśnie takich małych offsecików szukałem. Nawet chyba jeszcze poszukam mniejszych w takim razie. Muszę sobie zapamiętać. Dobra, te ósemeczki są dobre i co? I tutaj też kupiłem paczkę z szóstek. A jak te szóstki wyglądają? No jak ósemeczka dobra, to i szóstka. Widzę, że... Uuu. Jedne są trochę bardziej... Chociaż nie, takie... No dobra, mają, mają różnicę delikatnie. O, ten jest, jeden jest milimetr dłuższy, drugi milimetr krótszy. No, coś za coś, coś za coś. Ważne, że wyglądają, kurde, solidnie i ostre haki. W palcach się nie gną. Także na małe przynęty, tak jak ja właśnie chcę tutaj na okonka, takie rzeczy, to, to będzie spoko. No i można rwać, można rwać. Także raki są, offsety są. <laughs> Będziemy kurwa kosić. Tak to wygląda. Dobra. Haczyki odkładamy. Dalej, kolejna paczka. Gdzie są naklejki? <laughs> Nie ma naklejek. Nie ma naklejek, ale spakowane ładnie. Dobra, co ja tutaj zamówiłem? A, dobra, tu są... Tu są... Ojejku, jakie to są, kurcze te... Jakie drobiazgi na próbę sobie wziąłem. Czegoś takiego w mojej skrzynce nie ma, więc taki mini wirujący ogonek. O kurde. Taki drobiazg. Mam nadzieję, że to widać na kamerce. No jest przeciupki. Ale fajny, metalowy. Cały jest metalowy, więc trochę waży. Co tutaj? Tu jest na jakiejś wiróweczce. No, au, kurde, ten haczyk to jest konkretnie ostry. Powiem, au. No, kotwiczka też jest sroga. Także takie coś, tak, tak, taki śmieszek. Zobaczymy go. Wziąłem sobie dwa niebieskie i dwa takie malowane na okonka. Zajebiście, dobra, z tych jestem mega zadowolony, bo to jest coś nowego. Raczki, takie robaczki to ja mam, a tutaj, tutaj jest coś, czego nie miałem do tej pory, więc yy, fajnie. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Co tutaj jeszcze, Tomku, nam przyszło? Tu chyba przyszły kolejne raczki, jeżeli się... A nie, albo w tym słoiczku to jeszcze mogą być, mogą być jeszcze tanty też dodatkowo. Bo akurat tanty zamówiłem naprawdę, naprawdę. Tam są chyba dwie paczki i, i tutaj jeszcze z innej firmy dla porównania też sobie zamówiłem. Ardena. A to z Ardeny to, to chyba jednak nie tanta, a raczki kolejne. Tak jest. To tutaj od chłopaczków jeszcze fajne pudełeczko. Lubię te ich pudełka. U, też mają jakiś atraktor. To są chyba najmniejsze raczki, jakie, jakie znalazłem. Z tymi o włosami całymi. Także tak wygląda ten raczek. Sympatyczny jegomość. Troszeczkę za blisko, o. Fajny, mięciutki i jest ich tutaj bodajże pięćdziesiąt sztuk w takim pojemniczku, więc też spoko do plecaka sobie wrzucić pojemniczek i, i ogień. Także moi drodzy, wszystko. Wszystko. Troszeczkę tych gumek przyszło na uzupełnienie.
Troszeczkę tant. To jeszcze nie jest całe moje zamówienie z AliExpress, tak, także pewnie jakaś oddzielna, ale to łączona przesyłka to mi połączyli, a jeszcze coś przyjdzie na pewno oddzielnie, także, także spoko. Czekam na kolejne rzeczy. No i tak to, tak to właśnie, moi drodzy, wygląda tutaj.
No i tak, kochani, tak wygląda zawartość tej mojej paczuszki z AliExpress. Do tego jeszcze idą itemki, które zamówiliśmy sobie na Shopee razem. <laughs> Wspólnie przeglądaliśmy kiedyś na live, także to jeszcze do mnie nie doszło. No będzie tego, będzie tego. Mam nadzieję, że w tej Szwecji coś uda się na to złowić, a jak nie, no to później będziemy się bawić oczywiście okolice Warszawy, polskie Mazury. Zobaczymy. No, ja jestem bardzo zadowolony z tych zakupów. To takie coś, co już miałem, coś, co nie miałem, ale dostałem z polecenia, także ja Wam wrzucam oczywiście linki do tych sklepów, nie do konkretnych przynęt, wrzucę Wam tylko do sklepów, bo aukcje przynęt często wygasają i później ten link nie działa. A tak to wrzucę Wam link do konkretnego sklepu na AliExpress i będziecie mogli sobie przejrzeć, co on tam ma i tak dalej, w jakich cenach. Może coś Wam się spodoba, może sobie coś zamówicie. No niektóre rzeczy naprawdę się opłacają, niektóre rzeczy są jak w Polsce, niektóre rzeczy są w ogóle droższe niż w, w sklepie w Polsce, także to trzeba sobie śledzić. Najczęściej na jakichś fajnych promocjach można, można wyrwać naprawdę ciekawe przynęty, szczególnie jeżeli ktoś, o tak jak ja, lubi sobie połowić okonki, połowić białoryb. No to jest często tak, że wiecie, branie okonia i, i przynęta w pół ugryziona, nie? No i, i po przynęcie, także fajnie, fajnie można sobie te, szczególnie te robactwo. Ja praktycznie całe robactwo zamawiam sobie z AliExpress. Jeszcze teraz jest taka firma w Polsce, Fishing Bay, coś takiego. Nie wiem, napisałem do nich, zobaczymy jak to pójdzie, może zaprezentuję Wam ich przynęty. Jeżeli się nie odezwą, to też kupię na pewno. I zobaczymy, zobaczymy co tam będzie. Także dzięki wielkie za oglądaliście, że oglądaliście dzisiaj. Dajcie, dajcie komentarz, łapkę w górę, jeżeli lubicie. Jeżeli chcecie więcej filmów, piszcie, piszcie czego wy używacie w ogóle do łowienia okoni. Może macie jakieś fajne przynęty, których no tutaj nie było. Nie są tak popularne jak na przykład Keitech i tak dalej, ale wam się sprawdzają. Także, także fajnie, podrzućcie mi, jeżeli coś macie, to chętnie spróbuję. No i tyle. Ja teraz jestem oczywiście na wyjeździe, wy oglądacie ten materiał troszeczkę później niż go nagrałem, ale czymś musiałem wam umilić ten czas, kiedy nie widzimy się na live'ach. Wielka piątka dla was i do zobaczyska.